Upalna, aj. Dla mnie ma styla. Kiedy patrzę tak na ciebie, jesteś fajna, aj.
Żartowałem, a teraz na serio żartuję kuźwa, zaczynamy ocenę zajebiście dobrej gry wyższych czasów, mam na myśli olimpijskie zawody piłki ręcznej. Ja zagram Szwabami, a mój ziomek zagra chuj wie kim.
Nie opuścił pięści twarde jak kamienie, krzyk obudziłby głuchych. Nienawidzę wszystkich, nie cierpię tego świata, zamordowałbym rękoma tego, co ma nadejść.
Powodowała, że dwie połówki są w komplecie. I po czwarte, pozdrawiam te, które kształtem mówią carpe diem, Bonaparte. Wiesz, że chodzi mi tutaj o te nieczyste, te, które mają system.
Zaczynamy od oceniania grafiki, jak widać nie jest zadowalająca, wręcz rozpierdalająca i wkurwiająca. Jak widać twórcy gry posiadali sprzęt z epoki kamienia łupanego. Co to kurwa ma być?
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
No mniej więcej kurwa wszystko, dlatego że się meczę, pobieram grę, a wychodzi jakieś gówno, więc się cieszę, że zaśmiecam mój komputer. Zaraz rozestrzelam się Szwabami, a mój ziomek nie będzie wiedział, co ma robić. Gdy ja wybierałem Niemców, to mu się pad w rękach trząsł. Ta gra jest taka hardkorowa, że aż można strzelać z jedno końca bramki do drugiej. Ło kurwa, ale gol ekstra Szwaby. Jeżeli podasz piłkę do innego zawodnika, może okazać się, że ten właśnie zawodnik spierdolą z boisko i popierdala na mrowisko.
Pamiętam pierwszy raz, kiedy zgasło dla mnie słońce. Jechałem kabaryną 1 lipca na Monte. Po drodze te psy ciągle coś gadały do mnie, ale ja ogłuchłem.
Ta gra jest przykładem inteligencji erotycznej, zaraz to zobaczymy, więc proszę się nie napalać na to. O właśnie jest przykład pedalstwa, ta gra zaskakuje, ale mam jedno słowo na tę grę, słowo to brzmi kurwa kurwa i ja pierdolę. Oram pole na traktorę, po zagraniu w tę grę mam ochotę zmienić płeć. Popatrzcie, jak grać w tę grę i śmiejcie się z nami. Przychodzi garbaty do lekarza, a lekarz: czemu pan się skrada? Przychodzi baba do lekarza z pługiem w plecach, a lekarz na to: orzesz kurwa.
Lubię nudystki, pokaż swe cycki. Piersi są cudowne bez względu na miseczkę. Będziemy się bawić, nawet jak nie są wielkie. Baby, masz kompleksy na punkcie swego biustu? Weź nie główkuj, rozmiar to rzecz gustu. Nie każda posiada cycki wielkie jak autokar. Bez względu na rozmiar, po prostu je pokaż. Małe czy duże, będziesz miętolona. Jaramy się tymi, które należą do nas. A, B, C, D, E, mieszczą się w grabę. Kochamy je wszystkie, to proste jak alfabet. Jakikolwiek rozmiar, mam na nie zawsze smaka. Gdybym miał cycki, to bym się zamacał.
Tak, kochamy krągłe cycuszki. Jeśli mamy 10 facetów, to 9 z nich lubi cycki, a ten 10. woli tych 9. To fakt niezaprzeczalny. <laughs> Tylko pedał nie jara się cyckami.
Kto nie jara się piersiami, nie zasługuje na szacunek, a szacunek ma Wowunio. I to wśród kobiet ulicy. Jedziesz, Wowunio, z tym szajsem.
A więc zaraz kończymy, bo się Hitler w grobie przewraca. Miło było dla was pokazać cycki i całą prawdę o takich grach. Było to dla mnie przyjemność. MHMM, do zobaczenia.
Swe cycki, nie bądź samolubna, daj no je wszystkim. Te piękne doniczki, pokaż swe cycki. Dawno nie widziałem tutaj takich delicji. Poleję ci whisky, pokaż swe cycki. Krągłe cycuszki, kocham od kołyski. Lubię nuda swe cycki. Krągłe cycuszki, kocham od kołyski. Lubię nudystki, pokaż swe cycki. Piersi są cudowne bez względu na